Czy jesteśmy w tym sklepie, gdzie wszyscy nie żyjecie?
O Jezus.
Nie.
Ja nie mam pojęcia, jak się tu ruszać wszystkim.
Tak, ja był ten sklep.
Niebieskie są moje, niebieskie moje.
No, Shadow nie.
Ja wziąłem siłę, ja wziąłem siłę! Zostaw siłę, zostaw siłę!
Za późno.
Kopacz.
Sorry, ktoś mi zabrał staminę.
Dobra, lecimy dalej.
Zrozum to, ktoś...
Ja kupiłem dwie staminy.
Pomyliłem sobie kolory. Hobby?
Nie wiem, jakby chuj ci w dupę, kopacz, wiesz? W dupę.
Bierzcie wózek, a nie.
Biorę wózek.
Oddam ci.
O, dobrze ci tak.
Daj, daj.
A no i robię to.
Chyba to jak być potrąconym, piękne.
No i kto zniszczył?
Allah.
Mam go!
Dada.
<laughs>
Zgrywu się, puść mnie.
Daj mi go, daj mi go.
Czekaj.
Ty kurwo mała.
I hyc o podłogę! <laughs> Ja pierdolę. Kopi breakdance to odwala.
Ej, patrzcie.
Co?
Ej.
Dzikie dance.
Właśnie, włączyłeś nagrywanie? Włączyłeś nagrywanie?
O! Mamy Windowsa XP. A czy to w sumie Vista?
Jak się obraca?
Prawy.
Kopi!
Hej,
Ej, poczekaj.
Kurwa!
Miezio.
Dwa koła straciłem.
Pomogę ci, pomogę ci, pomogę ci, pomogę ci,
Czekaj.
Weź.
pomogę ci.
Dawajcie wózek, dawajcie wózek.
Nie, nie na wózku, bez wózka.
Nie, bez wózka, bez wózka.
Dobra, to dawajcie wszyscy, prowadzimy. Wszyscy do góry, żeby to nie ocierało, bo
Idzie.
A ja się popatrzę na was.
rozjedzie.
Kurwa, Miezio.
Niżej. Próg, próg, próg. Dobra, dobra. I lewo, lewo, lewo.
Próg zwalniający.
Dobra.
Zajebiście całą kwotę.
No jakaś pierdoła jeszcze potrzebna.
Nie, no, ale nie, nie dawajmy. Dajmy więcej, żebyśmy mieli skupione jakby w jednym worku.
Na razie.
Ta, no, no, no.
Wszystko.
Dobra.
O, tutaj.
O, fuck!
O, kolejne.
Daj, śmieciu!
O, dobra.
Tylko, o do.
Tak, daj na wózek na razie.
Weźcie to tym.
Dało się jakoś tego, żeby coś zrobić, żeby podświetlało mi to, co mogę zabrać, czy nie?
Tak,
Pod tabem.
Który zgrywus przejeżdża nas.
to musisz się na to spojrzeć pierw.
O!
No god damn it! Przestańcie mnie walić tym wózkiem.
Rodzeństwo.
O, rodzeństwo Chrystusia!
Chłopaki, stary Chrystusia.
Mamy rodzeństwo Chrystusia!
Gdzie?
Do tego, do przystanku dawajcie od razu.
Nie, bo czekaj, bo od razu odpalisz. Dajcie obok. Panowie, obok tam połóżcie, nie wstawiajcie jeszcze do środka.
Bardzo drogie pieniądze.
Pierw obok.
Ja mam ważne pieniądze tutaj.
Okej? Nie do środka, nie dawajcie na pole. No.
No dajemy tu.
Bo od razu się wrzuci z tym wózkiem.
Myślałem, że do mnie gada.
Ale on ma skok. Widzisz jaki jumper?
<laughs> Ten ma skok.
Zostaw mnie.
Warto było.
Dobra.
Dawajcie tutaj szafki mamy.
Co to było? <laughs>
Parkour!
Parkour.
El parkour.
Parker?
O, kielich! Kielich!
Ty.
A to nie powinno być potworów czy coś?
Boss Music Stop.
Miesio, co powiedziałeś? Co, Miesio?
Chłopaki, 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 chłopaki!
Miesio, co powiedziałeś?
Miota!
Chłopaki, ewakuacja!
Ale ty kurwa śmierdzisz, grubasie. Bierzcie wiatrak i go odmuchajcie! Gdzie jest ten wiatrak do chuja?
<laughs> Chłopi go wyjebał.
Ej, Kopi, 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 oddaj HP, Kopi, oddaj mi HP trochę, bo ci oddałem, weź mi oddaj HP.
Kurwa! Zostawcie wiatrak! Tu jesteście bezpieczni, dawajcie tu. Kurwa! Nie! Nie! Respa nam zjebał. Kto z respa zjebał?
Już drugi raz.
Tu jesteście bezpieczni jakby co.
Hubi został zamordowany drugi raz przeze mnie. Przytulę cię.
Boję się.
Czekaj, trzeba tu szafkę posprawdzać.
Zabiłem go. Ale przez przypadek go cię zabiłem, Hubi.
Ty wiatraka nie... Wiatrak zniszczyłeś. Jak obraca się tym?
Trochę. Ale jego słychać strasznie.
Jak się obraca?
Przytrzymaj prawy przycisk myszki.
Nie mam pojęcia.
Uwaga.
A, dobra.
O kurwa.
Wiatrak nie działa.
Widzisz? Działa.
Chuje, nie odpycha go. Po co się na was skupił?
Kurwa, Shado nam zdechł.
Podnieście go.
Bierzcie Shado, bierzcie Shado, bierzcie Shado. On jest tutaj na mnie skupiony, na nas. Ej, Miezio.
Ja też, ja nie wychodzę stąd. Patrzymy.
Ja bym wyszedł. Kto nie ma, to wybiegniemy. A nie, bo on tu stoi. Ej, dawaj go w plecy. Potylicę. <laughs>
Ty, oj, oj, sorry, oj, oj, sorry.
O, dokładnie.
Ty mendo jedna. Jak jeszcze rzucił jak po chamsku.
Teraz prosto, prosto.
Te na głowę Tila macie?
No, to co, ty nie żyje?
Chłopaki, no nie żyje.
No kurwa.
No i dobrze tak.
Nikt...
Kopacz, pomogę ci drogi, bo kurwa widzę, że sobie nie radzisz.
No! Zwróciłeś zegar, idioto.
Ja jakby co, na pewno nie rozwaliłem płytę, która była warta 2000.
Dobra.
Weź to teraz na wóz wkładaj, kopii.
Kurwa.
Kurwa, <laughs> skoczył na telewizor, no.
I opa!
Dobra.
Znaczy nie, czekaj.
Krzywo trochę. No co?
Pomóż mi.
Pa, jak amortyzację zrobiłem. Może weźmy go już po prostu ręką. Czekaj.
Ręką to tylko podpali konia, no.
Dobra, no.
Łatwiej będzie. Może łatwiej?
Chyba będzie.
No.
<laughs> Kurwa, dobrze.
O.
Macie ta.
Poczekajcie, kineskop jeszcze mam.
Czekaj. O.
Kurwa, zepsujecie to zaraz.
Dobra, dobra, dobra. Dobrze jest. Małe straty.
No, 1/3 już poleciała.
Zepsujecie to zaraz.
Chłopaki, na przeprowadzkę was kurwa nie biorę, nie?
Kurwa.
<laughs> Pomożemy ci spokojnie. Telewizor też?
Idzie na pięknie.
O.
A gdzie? A głowa?
Jest tam.
Jest tam, jest tam. Chyba.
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 Til, żyjesz?
Ta, jest tam, jest tam.
Ja ci kurwa rzucę.
Til.
<laughs> Ono tu, ono tu.
<laughs>
Tak rzucać kolegom.
Til, chcesz 20?
Możesz dać.
Masz.
Deal, zasłużyłeś na to.
A nie, 10, czekaj.
Dzięki.
O, przed drzwi zamknąłem.
Czekaj.
O.
Dzięki.
Proszę.
Włażę do pomieszczenia, tutaj czaszka mi na łeb wyskakuje, nie jestem w stanie się przed nią schować.
No i dobrze.
Pierdolę. No ja pierdolę.
No i co zrobiłeś?
Następna baza.
No, co tam kombinujesz?
O, pięknie. Waza, czy chcę te wazy? Nie.
A czemu w ogóle hajs mamy ze sobą na razie?
Nie, na później, na później, na później.
Bo to jest worek z kasą, który został z nadwyżki.
No.
Jak punkt znajdziemy.
Talerz.
Nie, to mogliśmy go tam zostawić już.
No chyba tam będzie.
Tu w lodówce może coś jest. O.
No i oczywiście, że jest. Ała, kurwa.
O, fuck! God damn it! Kurwa.
Kopi! Małpa!
No i co zrobiłeś talerzowi, ty? Talerzomanie, ty.
To nie ja, to małpa.
A no rzeczywiście.
Niko! Małpa!
Małpeczka.
Ostrożnie, Gapi, ostrożnie, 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 ostrożnie.
Bo! <laughs> Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Ostrożnie, Kopi, ostrożnie, Kopi, ostrożnie, Kopi, ostrożnie, ostrożnie, Kopi.
No, co próbujesz, co próbujesz?
Chuj ci w dupę.
Tobie również. O kurwa. Jak ty uniknęłeś? Dobra, idę do góry.
No zobacz. To pierwsze moje zarobki. Wiem. Tam coś dwa...
Nie!
Czekaj, czekaj, to moje...
<laughs>
No kurwa jebane. Daj tu skrzynkę.
Ty kurwa, pchasz się w gips.
Dajcie wózek.
Pchasz się w gips. O!
Co to jest?
Drzwi! Zasłoń go, zasłoń go, zasłoń go!
Zasłoń go, zasłoń go.
Puśćcie mnie, wypuśćcie, wypuśćcie, wypuśćcie.
Co to jest za gówno?
Oczy, oko kakaowe.
Taki...
Aha. Jak ono działa?
Oko Saurona.
Oko Sauron.
Nawet podobno.
O, ale łóżka. Ty. Ale co tam robi? Szukajcie kosztowności. Może... O! Słyszę tego, point extraction.
Czego?
O kur... Panowie? Panowie? Jest mały problem.
Jaki?
Gdzie jest wózek?
Są ważniejsze rzeczy.
Nie ma.
Problem brzmi tak. Widzisz to.
Oh shit.
To było ważne.
Dobra, kto prowadzi wózek?
To było warte tego.
Ja. Nie
Kurwa, co się stało z tym łóżkiem?
Kto kierowca?
obiecuję, albo w sumie chuj, wyprowadźcie, prowadźcie to.
Dlaczego?
Ja tego nie prowadzę ni chuja.
Tak, ja jestem kwalifikowany.
O Jezus.
Czekaj, czekaj, kurwa, <laughs> trzeba go asekurować. Wiesz, to trzeba kliknąć.
Odpal chwila.
Co?
Już myślałem.
Kines.
Nie, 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 nie. Nie.
A, dobra, już rozumiem.
To zrobiłeś.
Czekaj. Dawajcie tu.
Kto tak Nie, nie, nie. Poczekajcie.
Jest to, już wiem chyba, dlaczego nie chcieli, żebyśmy się...
No.
Dawaj, dawaj.
Ej, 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 panowie, panowie, panowie.
Ty, parkour, dawaj.
Parkour. Dobra.
Dawaj.
Dawaj, dasz radę, Kopi.
To się kameruje.
Tylko oddaj HP może dla...
To się kameruje.
Dawaj, Kopi!
To się kameruje.
Jezus, zawsze chciałem skakać po meblach. Świetnie ci idzie. Kmieziu, świetnie. <laughs>
O kurwa. Już myślę, że czekaj.
Poczekajcie, bo dwóch idiotów się zabiło.
Trzeci.
Czekaj, co? Ja pierdolę.
Czekaj, gdzie jest jeszcze jeden łeb?
Za tobą był.
Tu, dobra. Dobra, ożywiamy ich.
Czyli zabiłeś trzech kolegów.
Ja? Sami spadli.
A wózek?
Wezmą.
Okej.
Ty.
<laughs>
Ty. Co ty robisz?
No nie wiem, no.
Ej, til, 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 nie, nie, nie.
Tak.
Ej, pomocy chłopaki, bo mnie kurwa.
Miezio, poradzisz sobie.
Blokujcie go, blokujcie go, kurwa.
Oła, nie, nie! Nie, zostawcie mnie.
Nie Kopi!
Til, puść, błagam, kurwa. Nie!
Czekaj, bo ja tu się skupiam. Skupienie mam.
Shado, gdzie je... Jeszcze. Chodź, gdzie jesteś,
No kurwa mać, ty. Daj te rzeczy.
Kopi? Czekaj, czekaj, potrzebuję jego łeb.
Poczekaj, Kopi nie żyje znowu?
No kurwa, przestańcie skakać po lecę. Jesteś tam?
Ej, ja tu na górę jestem.
Jesteś tam?
I szambo wyjebało, dobra.
<laughs> Co narobiłeś?
Nie wiem, spadłem.
A, ale to się chyba tego, głowy spuszczać.
No zapuściliśmy go już.
Nie, to na modach.
A.
To, że się respisz po... O!
Ale gówno.
No.
O fuck. Nie, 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 nie,
Trzymam cię! Miezio, trzymam cię!
nie, nie, daj mnie, nie puszczaj.
Trzymam cię!
Nie puszczaj.
Trzymam. Ała! Ała! Nie.
Dobra, bo musimy jeszcze jeden extraction point.
Psychol jebany.
Weźcie kopacza.
Właśnie, a gdzie jest... A gdzie jest, kurwa, gdzie jest kopacz?
Taki blem. Czekaj, on utknął.
Kopacz, Kopacz, zesrałeś się, mordo.
O.
Dobra. Jest, mam go.
Welcome in my sauna.
Oho.
Ej, Niko nie słychać. A.
O ja pierdolę.
Ciekawe czemu.
On na górę wskakiwał chyba, jak pamiętam.
Co, z wysokości zdechł? Czekaj, a coś tu na górze jest?
Może? No on na górę właśnie wskakiwał.
Nie.
On miał ten podwójny skok.
Czekaj.
Nie miał fall damage'a.
Nie.
Nie wskoczymy tam.
Znaczy wiesz co?
Dobra, chłopaki, idźcie, chodźmy, bo tracimy czas.
Dobra.
Dawaj. Naprzód.
Musisz Q, bo inaczej cię nie weźmie. No, musisz tak robić.
A, to Kutak robi.
No. Tak samo możesz się rzucać właśnie, skakać.
No dobra.
Ej, czekajcie, gdzie jest dalej gdzie jest kurwa dalej przejście?
Właśnie nie wiedziałem, ja myślałem, że kontrolem. No i...
Tu masz kolejne przejście.
Kurwa, biednego Niku kurwa maltretujecie.
Biorę głowę.
Od razu biednego.
Ej, wypadł po prostu, co moja wina?
Kurwa, weź ktoś Dobra, bo ja tu...
A może? Nie, tu nie ma ekstrakta.
Nie. No ale tu możemy pozbierać kasę.
To jest coś chyba właśnie Niko patrzył też.
<clears throat>
O jest! Jest coś, walizka. A to jest to gówno. Tak?
Jakie gówno? A, to, że się kręcisz?
<laughs>
Dasz radę, Til.
Jest.
No to straciłem na wartości, kurwa, dosłownie.
Dobra, biorę to do góry.
Ja tu dużo nie ma.
No nie ma, chodź.
To teraz zobaczymy.
To, poczekajcie, to gdzie byliśmy jeden? Etman, co?
Na starcie gdzieś jest skręt.
Tak to. A. Kurwa, znowu Niko coś puścił znowu.
Czekaj. Nie, dobra, to myślałem, że tam coś stoi.
Ja pierdolę. Czy...
Znowu Niko opuściłeś, kurwa.
Byliśmy na górze?
Ta, na górze byliśmy. Nie, czekaj, w sumie?
Ta, byłem. A nie, nie ta góra.
Ale czy byłeś dobrze?
Ale tam coś...
Coś jest, coś idzie. Jakiś śmietankowy potwór. O kurwa!
Til.
Kurwa. Co to było?
Żyje?
Co to kurwa było?
Nie wiem. Sperma go zajebała.
Tam mamy przejście na starcie.
Przynajmniej powiedział sperma, ale... Znaczy powiedział śmietanka, ale sperma robimy do...
Nie idź, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam!
Co to kurwa jest?
To cię wciąga i zabija na strzała.
Ale co to kurwa jest?
Chuj wiem, Michelin.
Til. Żyjesz? No pierdol, nie pierdol mi, że zginąłeś.
Żyję, żyję, ja pierdolę. Kurwa.
Co to kurwa było?
<clears throat> Nie wiem. <clears throat> Kurwa Michelin jebany.
Ej, on mnie prawie zabił, nie? On mnie kurwa prawie zabił.
Nie żeby co, jak on zaczął napierdalać w tą czaszkę. I nasze rzeczy przy okazji.
No i w ciało Niko.
A Niko to już dawno. Nie, on jest pod stołem. Znaczy na stole, Jezu. Czekaj. O.
Ale jak go zabił? Jak zabił, to jak zabił mnie, Kmiezia.
Właśnie, cóż. Kopisk? <laughs> Nie, Niko, bo Kmiezio to <clears throat> Michelin go zabił.
No Micheli, no jak go zabił?
No, on wciąga cię na daleko.
Ale kurwa, przecież on zginął.
Patrz, przejeżdżasz Niko znowu.
Dobra, jebać. Bierz jego łeb. Musimy znaleźć... Albo przed nami. Przed nami jest. Tam jest duża waza. Niedaleko.
Ja pierdolę, jakby to przetrwaliśmy.
Nie wiem. Ale nie zapominaj, że trzeba stąd uciec. Co jest? Oko?
Oczko, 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 no kakaowe.
Dobra. Czekaj. Żyjesz?
No nie, nie żyję.
Nie, bo tak stoisz w miejscu, nic nie robisz. Weź otwórz te drzwi.
Już, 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 już. O kurwa. Ej, dobra, poczekaj, to trasa jest tak... Ej, trasa, ej, mamy najprostszą trasę, bo będzie prościej stąd uciec niż stamtąd.
Niby tak, ale...
No jak się pojawi Michelin, to będzie problem.
Nie zapominaj o nich.
Nie no. Pff. Kmiezio? Znaczy, sorry, kopacz. Sorry, obraziłem Kmiezia właśnie w tej chwili.
O! Po co mamy?
To ha.
Erika.
Dobra, bierz, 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 bierz.
Czekaj. Czekaj, daj mi wejść na schody. Kurwa. Tu są schody. Ja pierdolę.
Dobra, i tak to jest warte tyle, że wiesz.
No, tylko że to może się natychmiastowo zniszczyć. Całość jakby stracisz HP. No, dawaj.
Dobra.
Dobra, wrzucamy i lecimy.
No tak, spierdalamy. Dobra, oszczędzaj energię.
Ta, oszczędzaj na razie energię. Kurwa, teraz...
I rura zaraz. 3. Rura, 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 rura. Michelin!
Do lodówki, do lodówki.
No. To jest Michelin nas zabije na strzała.
Nie wiedzą.
No mnie zabił właśnie.
Robisz chujowe milone.
Rura!
O nie, oczko!
Dobra.
Dobra, let's go. Mamy to. Uff.
Ej, chłopaki, jest problem.
Co?
Śmieci się zgubił.
Kampana zgubiliśmy.
Mówi się trudno.
Nie! Miezio!
Nie no, sorry, no musi zginąć.
O, jest!
Kurwa!
Dawaj szybko!
Jesteś.
Ja
Jest!
Chodź.
żyję!
Jest!
Żyjesz.
Przeżył!
A ty Niko, Niko!
Dobra.
Kurde, mam pytanie.
Zostawiliście mnie.
To dmucha w mikrofon.
Miezio.
Co?
Miezio, czemu dmuchasz w mikrofon?
Nie słucham.
Dobra, upgrade siły proszę mi zostawić teraz, błagam.
Proszę mi zostawić upgrade staminy i leczenie.
No tak, dla mnie jest skok w dal.
Miezio, kliknij Q.
Ja sobie chyba...
Nie, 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 nie chcę! Nie wiem, które to gówno robi, co to robi akurat, ale wiem, że on robił niemiłe rzeczy.
Nie, to. Kurwa! Ja sobie to odbiorę.
Oh shit!
Ekstra.
Ile mamy? No. Ja bym chciał, co ja bym chciał?
Ja bym wziął granat w sumie. Ej, w ogóle wiecie co? Chwila.
I se HP wezmę.
Co?
Chwila, tylko ja to znajdę.
Dajcie leczenie może jeszcze właśnie.
Czekaj. Ja se tu odkładam te, co ja biorę. W lewy róg.
Dobra, to moja siła, dobra, to ja...
Ja tylko staminę i
Teraz to tutaj. O,
Prawy górny jest mój.
apteczkę biorę.
lewy górny jest mój.
To ja na środek biorę.
Ile jedno leczy? Ten serduszko.
Jest moje. Ja pokazuję.
To pokazuję ci ile.
A, 50 to ja chcę 2.
Lewy górny jest moje, czyli siła. Siła ma.
To ja prawy dolny.
Moje jest na górze.
Siła, masa brakutasa.
Tak.
Ja nic na razie nie chcę, tylko życie.
Idzie ci świetnie, Miezio.
Co?
Idzie ci świetnie, Miezio, tylko ja bym wziął coś na twoim miejscu.
Dobra, chyba...
Ja na razie nie.
Dobra, to chyba kupujemy, nie?
Zobaczę jeszcze, jak mi pójdzie.
Kupujemy.
Chwila, chwila.
Czekaj. A ile mały wózeczek kosztuje?
Kurwa.
Nie stać nas, kurde.
Nie, ha, ha, ha.
Dobra, już, bo nie przesadzajmy, dobra.
Ogólnie ja bym mały wózeczek wziął, gdyby nas było stać w następnym.
No byłoby dobrze.
No może.
Wiedziałem.
Ej, śmieciu! Kurwa.
Dobra, chłopaki, nie zajmujmy czasu, lecimy.
Rura do krainy wyobraźni.
O nie!
A, dostał.
Dobra, dla mnie skoki z kominka.
Dobra, ja miałem jedno leczenie.
Nie wiem, jakby...
Dla...
Dla mnie siła, dla
Spokojnie.
Bo jestem...
mnie siła.
A czy nie, ja leczenie jest
Koki apteczka dla mnie.
Jak się tego używa?
E, łapiesz E. Dobra. Każdy ma fulla, a czy fulla, no tyle ile chce ściągnąć.
No ja mam, jestem happy.
Nie, mam 66.
Dobra, ja też jestem happy.
Dobra, lecimy dalej.
76. Dobra.
Lecimy dalej! <laughs>